Dostaliśmy list od naszego widza, od pani Mai, w którym zadaje szereg ciekawych pytań dotyczących instalacji kominka z płaszczem wodnym. A my te pytania kierujemy do specjalistów z branży kominkowej. Czy to prawda, że polskie przepisy klasyfikują kominek z płaszczem wodnym jako kocioł i na przykład ubezpieczyciel nie zechce ubezpieczyć domu?
Pani Maju, polskie przepisy nie klasyfikują kominka z płaszczem wodnym jako kocioł. Jest jedyny warunek, że kominek nie może być jedynym źródłem ogrzewania. Musimy posiadać inne urządzenie do centralnego ogrzewania, które znajduje się w kotłowni.
Czy trudno jest połączyć kominek z płaszczem wodnym z innym ogrzewaniem w domu, na przykład gazowym?
Nie jest trudne, ponieważ jest to rozwiązanie standardowe. Kominek z płaszczem wodnym musi współdziałać z innymi źródłami ciepła, nie może być jedynym źródłem ogrzewania w domu. W zależności od zastosowanych akcesoriów i tego, w jaki sposób będą one działały, chcemy stworzyć użytkownikowi jak największy komfort tego, które urządzenie w danym momencie będzie mu ogrzewać dom.
Czy to prawda, że palić w kominku z płaszczem wodnym można tylko dobrze wysuszonym drewnem?
Kominek z płaszczem wodnym, tak samo jak kominek z płaszczem powietrznym, musi być opalany suchym drewnem. W innym przypadku nie uzyskuje wartości, jaki wyznaczy producent, brudzi nam się szyba, jest to nieodpowiednie użytkowanie urządzenia.
Czy jest problem z mazią zalegającą we wkładzie?
Tą mazią jest zapewne kondensat, który może powstawać w procesie spalania drewna w momencie, kiedy uzyskujemy zbyt niską temperaturę w komorze paleniska. Powodem tego jest zbyt wczesne załączanie się pompy obiegowej, która włącza się przy temperaturze trzydzieści pięć do pięćdziesięciu stopni. Jest to zbyt niska temperatura, ponieważ energia jest zbyt wcześnie przekazywana na obieg centralnego ogrzewania. Odpowiednim zastosowaniem rozwiązania tego problemu jest ustawienie pompy na odpowiednie parametry pracy, tak aby kominek był odpowiednio wygrzany, uzyskiwał odpowiednią temperaturę w komorze paleniska, co zapobiega efektowi kondensatu.
Czy nie można palić w kominku z płaszczem wodnym, gdy nie ma prądu?
Nie można użytkować takiego kominka. W instalacji znajdują się urządzenia, do których potrzebny jest prąd, są to pompy obiegowe.
Czy przerwa w dostawie prądu może być groźna, bo może dojść do przegrzania instalacji, na przykład w nocy, gdy nie wiemy, że coś się dzieje?
Przerwa w dostawie prądu może być groźna, jeżeli nie są zastosowane odpowiednie zabezpieczenia. Takim zabezpieczeniem może być na przykład U P S, który będzie nawet do dwunastu godzin w odpowiedni sposób podtrzymywał dostawę prądu do poszczególnych akcesoriów, jakie są potrzebne do prawidłowego użytkowania kominka z płaszczem wodnym. Kolejną rzeczą jest dodatkowy płaszcz schładzający, który przy temperaturze wrzenia wody w granicach dziewięćdziesięciu trzech do dziewięćdziesięciu pięciu stopni Schładza kominek do temperatury około osiemdziesięciu dziewięciu stopni. Kolejną rzeczą jest sterownik elektroniczny, który zapobiega tego typu awariom. Jeżeli jest odpowiednio skalibrowany i ma odpowiednie parametry pracy, zabezpieczy nam również kominek w takich sytuacjach. Podsumowując, dobrze dobrane akcesoria do kominka z płaszczem wodnym spowodują, że to urządzenie będzie praktycznie bezawaryjne.